Nie wiem, jak zacząć, bo można od osobistych wspomnień, które są niesamowicie kompatybilne z tym, co słyszymy w Ewangelii, albo można od Ewangelii. Nie wiem, jak zacząć. E, może od teraźniejszości. E, tu będzie, tu będą, tu będzie winogrono. Na razie porządkujemy teren. E, ta Ewangelia, ona jest skierowana do arcykapłanów i starszych ludu. Do tych, którzy zniszczyli to, co Pan Bóg dawał ludziom. Zniszczyli. E, jakąś nostalgię mam w sobie, kiedy słyszę pierwsze czytanie. Zaśpiewać chcę pieśń o winnicy, o winnicy, która nie rodzi. A w Ewangelii słyszymy o winnicy, e, którą ludzie sobie przywłaszczają. To jest, to jest dramat cierpliwej miłości Jezusa. Tą winnicą w pierwszej chwili był, był naród wybrany, który nie okazał wierności dobremu Bogu. Dzisiaj tą winnicą jest Kościół. A Pan Bóg obiecał, że, że już nie zniszczy Kościoła, nie zniszczy człowieka. A z drugiej strony piętnasty rozdział Ewangelii Jana. To ja jestem krzewem winnym, mówi Jezus. Wy jesteście latoroślami. I warto poczytać sobie, bo tam jest opis, że, że każdą latorośl, która nie przynosi owocu, odcina. A winnica ma być przycinana, żeby rodziła owoce. Więc Kościół nie zostanie zniszczony przez Pana Boga. Matko jedyna, jak to brzmi. Ale to, co się dzieje czasami w Kościele, jest przez Pana Boga bardzo mocno ciachane. Może nawet przy ogromnym sprzeciwie. Jak? To ja jestem Kościołem, jedynym prawdziwym Kościołem. Więc czy mam taką wiarę w sobie, żeby zgodzić się na to, że Pan Bóg mnie kształtuje? Bo ci, którzy przywłaszczyli sobie winnicę, arcykapłani starsi, tej wiary nie mieli. I to przeciwko nim została opowiedziana ta niedzielna Ewangelia. A teraz może o sobie, bo w poprzednim miejscu, w poprzedniej parafii zostawiłem piętnaście krzaków przepięknie rozwiniętych winogron. Co roku dwieście litrów wina, dobrego wina, które potem mogło służyć do mszy świętej. Prawdziwego, dobrego, czerwonego wina. Nie byłem tam dawno. Zastanawiam się, czy dbają dzisiaj o tą winnicę. Czy dbają o to, co te winogrona urodziły. I tak bardzo bliskie jest mi osobiście to, co mówi Jezus, że, że dramat Jego cierpliwej miłości. Mam nadzieję, że dbają o to, co, co, co robiły te ręce, po prostu.
A z drugiej strony, Panie Boże, czy czasem to ja nie jestem tym krzewem, który przycinasz, bo usechł, nie? Żeby być uczciwym wobec siebie. Psalm. Psalm niedzielny. Niech zabrzmi jak modlitwa, ok? Powróć, Boże zastępów, wejrzyj z nieba, spójrz i nawiedź tę winorośl. Chroń to, co zasadziła Twoja prawica, latorośl, którą umocniłeś dla siebie. Już więcej nie odwrócimy się od Ciebie. Daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili.